Lecimy, lecimy dzisiaj z tym temacikiem. Dzisiaj na odcinku mamy prezentację, co tam się udało nachapać, nachapać, słuchajcie, z tych kontenerów, więc zainteresowanych zapraszam, a nie zainteresowanych, no żegnam ozięble, to nie jest temat chyba dla Was. Oczywiście lajki i komentarze mile widziane, absolutnie ja się, słuchajcie, nie obrażam, śmialutko. Pozdrawiam Wam, la bubula, fufu, pozdro, zapraszamy. No, lecimy, lecimy z przeglądem, co tam wczoraj upolowałem. Proszę Państwa, tutaj jest ten bidon, ale on jest firmowy, to jest dobra pozycja, ale zobaczcie, tu jest pęknięte, więc słabiutko to widzę. Będzie do oddania na pewno za darmochę. Może się komuś przyda, ale zobaczymy, czy ten... O, ten drugi, zobaczcie, to musi być jakiś chyba fabryczna lipa, bo też jest to samo. Szkoda, myślałem, że się chociaż z dwóch jeden skleci, no ale niestety nie udało się. No ja z taką kanką to na pewno nie będę latał. No szkoda, nie? Fajna pozycja, ale możliwe, że komuś za darmochę jeszcze to się przyda i posłuży. Miejmy nadzieję. A, kupiłem już filterki, słuchajcie, do tego, do Brity. Będzie, będzie pite, będzie odchudzane. No, zobaczymy. A, wczoraj wam jeszcze nie pokazywałem. Zobaczcie, tego znalazłem. Tylko nie jestem pewien, czy to jest La Fufu, czy La Bubu. Dajcie znaka w komentarzach, jak mam to stwierdzić. Uśmiecha się do mnie, więc chyba to jest La Bubu, La Bubu. Przedstaw się, no jakiś taki niegramotny, chyba delikatnie zestresowany, więc nie pogadamy, nie pogadamy. Okej. Patrzymy, co tutaj w tej reklamóweczce obfitości. Tutaj będą chyba te klocki. Wiecie co, wziąłem tą osłonkę. Ile ona kosztowała? Sześć niby, patrzcie, kiedyś sześć funciaków. Ale fajna taka, w ogóle ja lubię takie, takie pozłacane. To jest chyba, już mówiłem, nie chcę się powtarzać, glamour. Tu akurat nie mam żadnego kwiata, powiem wam, wszystkie wyprowadziłem kwiaty na, na pole, jak to się mówi, ale chyba niektóre niestety na sezon jesienno-zimowy nie wrócą, nie wrócą, słuchajcie, zadomowiły się tam i koniec. Tu jest takie ten, złotawe, też fajnie to wygląda. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest, jest serducho takie, nie wiem na co to jest, ale to chyba takie na, na pierdoły, słuchajcie, na pierdoły. Ja nie potrzebuję, też będzie to do wystawienia, za darmochę wystawię, może ktoś sobie to złapie. No bo takie fajne, no może się to podobać, może ktoś potrzebuje takie słoiczki, to może być na patyczki, na, wiecie, przydaś, o, to jest dobre słowo, kiedyś to się na to mówiło przydaś. I tak naprawdę nie było wiadomo co i do czego. Zobaczymy te klocki. Uhuhu, jest tego trochę, jest.
Ale muszę zobaczyć właśnie, czy to wszystko jest te klocki duplo. Tu jest jakaś Agatka. Jak to była ta bajka? Agatka i... Kurczę, żebym zapomniał. Ludzie. Starość, nie radość. Jacek i Agatka, no. Ale nie, to jest jakiś... Ten Jacek taki i ta Agatka troszeczkę poopalani są, powiem wam. No, nie za bardzo. Ale nie wiem, też się nie znam. Nie wiem, czy ten pies też. Zaraz zobaczymy, czy on pasuje do tych klocków. Nie, no jest, patrzcie, on się tu czepia. Trochę trzeba to, kurczę, patrzcie, wszystko jest do umycia, ale ufajdane. No, ale nie ma znaczenia. O, jeszcze jest jakaś Jacek, Agatka, to Tereska jakaś taka dziewczyna o czerwonych, czerwonych włosach. Też jest z kompletu. A, im się nogi tak robią, zobaczcie. To jest na pewno duplo dla maluchów. Są samochodziki, ja tam nie będę tego układał. Tylko chciałem mniej więcej zobaczyć, ile tego jest w tym zestawie. I tu jest, patrzcie, jakiś samochód, dwa samochody są. O, jeszcze jest jeden ludka. No, ty kochana, to już naprawdę widzę, że na słońcu to ci trochę zeszło. Zobaczcie, cztery takie ludziki są. Ludziki, ludki, legowki, legowki, ale zobaczymy tu. No, no, Lego, Lego jak byk. Tylko czemu nie pisze Lego duplo? Jak ktoś siedzi w Lego, to nie, niech da znaka, ale nie są wcale zajechane. Kurde, czemu nie wyrzucili? Dziwne, co? Taki zestawik to może być parę złotych, kurczę, warte. Jak ktoś, słuchajcie, chce zakupić ode mnie u źródełka, u źródełka, śmialutko, śmialutko piszcie, dogadamy się, ale piszcie na maila, słuchajcie, no i proponujcie jakąś cenę. Dogadamy się, bo ja nie wiem, ja przecież ja nie znam ceny takich klocków, za ile to można sprzedać, więc rzućcie jakąś kwotę, no i pewnie coś tam damy radę. Genezą tego kanału, słuchajcie, powstanie jego było po to, no żeby taki, no jak to, recykling? Nie wiem, czy to jest dobre, dobre słowo do tego. Raczej, żeby dać drugieżycie. To, co jest na śmietnik wywalone, no żeby jeszcze komuś się to przydało. A wydaje mi się, że takie klocki to tylko dobrze wyparzyć. One są plastikowe, to pff, nie wiem, miska, może gorąca woda, może jakiś detergent i wiecie, i to jeszcze może posłużyć. To są takie wszystkie w ogóle edukacyjne jeszcze dodatkowo, zobaczcie, bo tutaj są cyferki i liczby. No, to musi być taki, no albo to dlatego, że to jest, a wiem, z tego względu, że to jest dla maluchów, no to jednak musi być w jakimś stopniu to jeszcze edukacyjne. O, patrzcie, nawet mi się ten traktor udało poskładać. O, jeszcze jakąś tutaj może Aneta tutaj wskaku, nie, to nie może być Aneta, bo Aneta to nie widziałem jeszcze takiej Anety opalonej, ale nieważne. O!
Nieważne. Wsadzę ją tutaj. Dziewczyno, do roboty ty się bierz, a nie tak jak wszyscy najadą, najadą i, i bez pracy. No, bez pracy to nie ma kołaczy, wiecie o co chodzi, nie? No, nie będziemy się tam do dziewczyny dobijać. To jest temperówka, to na pewno nie jest w zestawie. Dobra, kończymy, kończymy zabawę z tymi klockami. Nie ma na to czasu. Coś tu po, po, postaram się posklecać te, te, te szkoda, szkoda. Szkoda, że to na mojej głowie. A, tu mamy jeszcze tą uch, ale to nie mogę połączyć, bo... O, elegancja, patrzcie. Te pudło, co wziąłem, będzie idealne na te klocki, jak na razie, nie wiadomo. Nie na stałe, ale na razie będzie można to tutaj wrzucić. To nie wiem, od jakiego zestawu ta gumka. Znowu mi, słuchajcie, o, to nie wiem, czy te... Nie no, jest te Lego jeszcze. Pewnie, pewnie ktoś, kto się zna, to wie, co jest tutaj w temacie. Znowu pewnie się zamawiacie, ty, se myślicie, ten, ten kretyn albo idiota znowu się bawi klockami. Nie ma nic, nie ma nic lepszego do roboty, a powiem, że mam, mam, mam. Słuchajcie, patrzcie, ja już tutaj mam naszykowaną tą, tą kosę. Obudowę ściągnąłem ładnie z tej żyłki i zaraz ją szmatą przetrę. Później już mam naszykowany odkurzacz. Też będę go musiał, słuchajcie, poprzecierać, tylko za wiele to mu tutaj nie dam ten, yy, nie dam czasu, bo wydaje mi się, kto zna tą maszynę, to weźmie. To jest chyba bardziej do profesjonalnego czyszczenia niż do domu, bo to jest naprawdę kombajn, kombajn. O matko boska, zakręciło mi się chyba, chyba jakiś z tych śmietnikowych tych rob... Och, przepraszam, jakieś robactwo, słuchajcie, chyba się znowu nalęgło z tego, tego, z tych śmietników. Znowu trzeba będzie deratyzację robić. Ja tu muszę chyba współpracę z jakąś firmą, słuchajcie, złapać tą od dezynfekcji i deratyzacji. Idealnie oni by się tu sprawdzili u mnie. Więc śmialutko, jak coś tam takiego macie, to wbijajcie do mnie, oczywiście, dogadamy się. Wziąłem dwa takie wiaderka, no one są ekstra, patrzcie. Jeszcze nie mam na nie przeznaczenia i nie chciałbym, żeby to się skończyło, żebym je zostawił, słuchajcie, na takie, wiecie, jak to się mówi, o, o, zaraz, nie wiem, czy wam pokazywałem, też znalazłem taki ten, kiedyś krzyż sobie, to jest z jakąś tą, y, Uff, dobra. Pierścieniem, niech będzie pierścieniem. Oj, na takie, wiecie, rzeczy. Nie, nie, nie. Nie lubię takie, lubię takie rzeczy, ale powiem wam, wystarczy tydzień i to jest pełne. Słuchajcie, to jest pełne. Zresztą wiecie, o czym mówię. O, wiecie, o czym mówię. Nie, no wziąłem tego kota, słuchajcie, jeszcze z tym uchem. Nie, no niemożliwe. Ja nie wiem, jak to się wydarzyło. On sam musiał wskoczyć do kartona, bo ja bym go nie wziął przez to ucho. No ale zobaczcie, wskoczył. Nieźle. Tutaj oryginalny ten kufelek taki, no super. Super pozycja. Mam idealne, słuchajcie, na prezent. No, do jakiejś znajomej będę szedł. Elegancki, męski taki prezent. Kryształ, dziewczyny, teraz spokojnie wyciągam kryształ. Mam nadzieję, żebym go, że, żebym go nie po, potłukł. Patrzcie, zobaczcie, co się dzieje. Ja pierniczek, ja go umyję. Słuchajcie, super jest. Podoba mi się, wiecie czemu? Bo jest taki płaski i na to można wszystko położyć. Zobaczcie, nawet taki, patrzcie. I to od razu, zobaczcie, co się dzieje. Ten blask, no mega, no mega, słuchajcie, mega. Co ja wam będę gadał? Zaraz wam, o, na przykład taką świecę, jak to się prezentuje, no. Halo, halo, ludzi. Ja pierdzielę, jaki luksus. Super będą te, te talerzyki na grilla, zresztą już wam chyba mówiłem. Wyciągamy, a i to też wziąłem na prezent, zobaczcie to. Fajne, to do jakiejś znajomej czy coś. Taki, słuchajcie, wolałbym chyba dostać takie badziewie niż jakiegoś, niż jakiś taki nietrafiony prezent. A, tu mam te, te. Jeszcze te chyba to są do tych, tych wajpów czy co, nie wiem. Jak ktoś się zna, słuchajcie, piszcie śmiało, ja nie wiem, jedno otworzę, zobaczymy, co to jest tu w środku. To są normalnie nowe, słuchaj, ta pozycje, nowiutkie. O, to są tak, tak, to są te olejki. Ciekawe, czy one są w ogóle, zobaczymy w terminie, proszę Państwa. Tru, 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 tru. Czy tu w ogóle jakiś termin? U, dziesiąta dwadzieścia jeden, ulala, chyba komuś się gdzieś to zapodziało. Patrzcie, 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 nie wiem. O, nie widzicie. Jakby co, to słuchajcie, trzymaj, trzymajmy się tego, że one są w terminie. Tutaj są dwa, dwa razy te wajpy chyba całe. Tu mamy trzy razy olejek i w tych nie wiem, co to będzie, chyba też olejek jakiś. Więc jak ktoś potrzebuje, śmialutko, śmialutko, proponuję za ten cały bajzel, słuchajcie, dwadzieścia pięć złotych cena wywoławcza. Tapujemy, dziewczyny, tapujemy. Słuchajcie, tak się tapuje, pu, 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 pukacie tam, wiecie, o co chodzi. dwadzieścia pięć złotych, angielskie pięć funciaków. Co myślicie? Cena mi się wydaje nie jest ordynarna, nie jest jakoś za bardzo zdziercza, więc śmialutko piszemy, piszemy na maila, która osoba pierwsza ta zawija, słuchajcie, skarb. Dobra, lecimy dalej, już nie zanudzam, ale to jest jakaś świetna pozycja na piwko.
Ciekawe, czy to tak działa, jak mi się wydaje, że jedziecie sobie nad morze, nalewacie tu wody i sobie chłodzicie piwo. No świetna, powiem wam, naprawdę świetna pozycja. I to chyba nie jest... Nie wiem, zaraz zobaczę, czy to jest pęknięte. Chyba nie. Nie, nie czuć, żeby, słuchajcie, schodziło. Tak delikatnie jest spuszczone, nie wiem z jakiego powodu. Ale fajne, kurde, fajne. Och, tylko że ja się nad morze nie, nie wybieram i tutaj te angielskie morze, ho, ho, słuchajcie, daje wiele do życzenia. Widoki świetne, naprawdę świetne widoki, ale raz mi się zdarzyło w zeszłym roku kąpać, o matko, powiem wam, woda tak zimna, że normalnie jakby mi ktoś wbił gwoździa w udo, w życiu bym tego nie poczuł, w życiu bym tego nie poczuł. Tu mam taką czapkę, ty no słuchajcie, lezę normalnie na ulicy znalazłem taką czapkę. Jakiś tutaj glut jest do tego, ale to jest chyba jakiś Michigan czy coś. Yankers, słuchajcie. Yankers Stadion, nie wiem, czy to jest oryginał. Też śmialutko możecie pisać, bo no ja się, widzicie, jak się, ja, ja się znam. Dopiero jestem w powijakach, w tematach. Śmialutko, oczywiście, jeżeli ktoś jest nią zainteresowany, to też mail jest, wiadomo, tapujecie i mail jest w komentarzach. Śmiało, nie krępujcie się. Mówię, dogadamy się finansowo. Misiek oczywiście rewelacyjny. Słuchajcie, on musi być drogi, świetny jest. Jeszcze ta, jeszcze ta pszczółka. Nie wiem, to jakby pszczółka, ale troszeczkę ta. Och, ale brudny jest. Dobra, ty kochany lecisz. Do prania on leci od razu. Na dzień dobry. Co tu jeszcze mamy? Aha, ten garnek, kurde. Wziąłem tą piłkę. O, ta piłka może być, słuchajcie, do tej paletki. Dzisiaj będę wystawiał tą paletkę. O, jak ktoś jest, słuchajcie, też zainteresowany tą paletką do squasha, ona jest, kurczę, do sprzedania. Dzisiaj będzie wystawiona. Ale mówię, jak ktoś jest jakimś tam graczem teraz po tym fenomenalnym sukcesie Igi Świątek, no to ludziska, wy się bierzcie, bierzcie. No wiadomo, tą paletką to tam będziecie tłuc o ścianę tylko, nie? Ale od czegoś Iga też zaczynała, pamiętajcie. I patrzcie, taka, taka paletka to jest chyba Fischer, Fischer. Fischer to też chyba jest dobra, dobra, słuchajcie, dobra pozycja. Tak nie za bardzo będę polecał, bo się no, nie znam w temacie. Jak się poznam, to wam dam znać. Są piłeczki golfowe, ja zbieram piłeczki, bo powiem wam, znalazłem te kije do golfa. No i będę, słuchajcie, będzie, będzie zaczynana kariera jednak golfowa. Na razie może na ogródku, tak nieśmiale, ale później może na jakieś tam, słuchajcie, ulala, coś tam wypadło. O, Matko Boska. Te poranne schylanie to jest fenomenalne, słuchajcie, w tym wieku. Fenomenalne. Wziąłem tą bluzę Adidasa. Ona też jest oddania, do oddania, nie? Słuchajcie, zaproponujcie jakąś cenę. Już ją daję do prania. Śmialutko. To jest To jest X L K dwa razy. Dziewczyny, tapujemy, tapujemy. Ona jest delikatnie brudna, ale wiadomo, ja ją upiorę w cenie. W cenie, pranie macie, pamiętajcie, w cenie. Naprawdę nie jest, kurczę, zniszczona. O, tu był jakiś, jakiś kosmyk. Naprawdę nie jest, słuchajcie, zniszczona. Ja mam takich bluz Adidasa, inne troszkę kolory, już chyba ze trzy. Więc mówię, bez gadania dziewczyny albo i chłopaki, piszecie, piszecie. Bluza jest w dobrej cenie. Piszcie na maila, kurczę, ile ja was mam prosić, co ja mam gadać. I weźcie mi, powiedzcie do... O, ale się olej wytegował, ulala, trzeba to wymyć. Powiedzcie mi, co to jest, do czego to jest. To jest chyba do ryżu, mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Ale się zawaliło, ludzie. Dajcie znać, bo to bym se zostawił, ale nie wiem po co. Bardzo mi to śmierdzi, że to jest, słuchajcie, na jakieś zupki dla dzieciaka, bo to taka stylizacja, ale nie jestem pewien. Podejrzewam, że wy mi dacie znać. Uuu, tu jeszcze jest jakaś... A, to ta, czekaj, jak, jak ona była? Grażynka chyba, co? Grażyna, to ty? Nie wiem, znowu nieśmiała, słuchajcie, coś te zabawki jakieś takie. Ja też się nie dziwię, że one są nieśmiałe, słuchajcie. Porzucili, wyrzucili do śmietnika bez mrugnięcia okiem, a one teraz mają być rozmowne, no. Na pewno, na pewno. Ulala, ale się syf zrobił, słuchajcie. To z tego chyba gdzieś tu z dołu wylazło. O matko boska jedyna. Hu, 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 musimy chyba na sekundę przerwać to nagranie. No matko jedyna. Trzeba będzie zrobić, no, sterylizację tej chałupy. Nieciekawie. I tu jeszcze jest przewód. O rany jedyny, ten worek już leci od razu na wywalenie. Misiek, patrzcie, Misiek nie chce do, do, do pralki, a idź tam. Dobra, mamy już wszystko ogarnięte, słuchajcie, wszystko jest. Te mamy do oddania za darmo, ludziska, za darmo. No, La Bubu jest też, słuchajcie, do sprzedania, oczywiście też śmialutko cena. Wiecie, dogadamy, no co ja wam będę gadał, co ja będę wam gadał. To za darmo, to macie za darmo ode mnie, to, no, jak ktoś ładny napisze komentarzyk, to też możliwe, że ta opcja jest możliwa. Klocki, no niestety, no to nie jest tania pozycja, więc no musimy się tu jakoś jednak gdzieś w połowie drogi, słuchajcie, spotkać. To niestety zostawiam, bo idealnie do mnie pasuje, ale to też, słuchajcie, jak chcecie, to też sobie łapcie, piszcie śmialutko. To jest lekkie, to wysyłka będzie nawet chyba za grosze, za grosze. Albo wpadajcie do mnie, wpadajcie śmialutko do mnie, nie? To to już mówiłem, to cały ten zestaw to macie, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk, słuchajcie, za pięć funtów, dwadzieścia pięć złotych. Wiem, wiem, zwariowałem, no ale to tylko dla moich, słuchajcie, widzów, dla moich subskrybentów. Dobra.
No, kochani, kończę, kończę już dzisiejsze te wypociny. Taki przeglądzik dla Was zrobiłem. Oczywiście, wiecie, mail jest w opisie, śmialutko, nie krępujcie się. Ja, słuchajcie, nie gryzę dopiero po dwudziestej trzeciej, więc nic Wam tu złego nie grozi, aczkolwiek może zrobimy jakiś dealik, biznesik, pieniążek się skręci. Słuchajcie, za te, te darmowe, jak chcecie, też se łapcie, szmaty se łapcie. Dobra, ja biorę się, bo muszę te bałagany trochę tu poczyścić i dzisiaj też to wystawiam. No chyba że chcecie taką kosę. Słuchajcie, ostatnio sprzedałem ją, tylko chyba była w nowszym stanie. Poszła mi za pięćdziesiąt złotych, nie wiem. Facet się cieszył, ja też, bo miałem, słuchajcie, pięć dych za dziesięć funtów i opuściłem. No chyba to nie jest jakieś zdzierstwo w ogóle, rozdarcie klienta, mi się wydaje, nie? Uczciwe ceny. Odkurzacz za piętnastaka poszedł. Słuchajcie, no to siedemdziesiąt pięć złotych taki odkurzacz. Ten człowiek jeszcze miał śmiałość, słuchajcie, ze mną negocjować. Ja mu mówię, człowieku, to jest nowa pozycja. Jak śmiesz? Ludzie są dziwni, słuchajcie, dziwni. Ja rozumiem, jak wciskam komuś badziewie, no to słuchajcie, ja oddam za darmo nawet, no taki jestem wylewny. No ale nie jak mam jakąś pozycję porządną, no halo, pobudka, ludziska, no. Trzymajcie się, sekcja komentarzy jest wasza, no i lajkujemy, pozdrawiam.